Giń, frajerze! Giń! Bijemy koronawirusy. Tak, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony BertucH, a to jest kolejny odcinek Spore, chyba czwarty. Fajnie mi się to nagrywa. Dawaj go! Ej, gdzie uciekać? Ja ci zaraz dam uciekać. Hmm. No, czyli teraz wytępiamy te koronawirusy. O, co to jest? Przy... Aha, dobra, to jest ten przysysacz. O, dobra, załatwiony. Jeszcze jednego trzeba upolować. Ej, ej, dobra, tutaj jest jakiś kurde wredny mordy. Papilociarz. Dobra, załatwiony. Załatwimy sobie gniazdo. Dobra, czy ty jesteś pozytywnie nastawiony? Tak, jesteś neutralnie nastawiony. Ha. Dobra, trzeba zmienić. Trzeba tutaj zmienną tą postawę zachować. Mam jakieś kości? I patrzę na ten księżyc, to wygląda, jakby miał twarz. O, jest, są kości. Normalnie to jest twarzowy księżyc. Dobra, biegniemy. Nawet nie możemy biec, bo nie mamy sprintu. Okej. Okay. Będę sobie te kości zasysać, kurde. I teraz pójdę sobie do gniazda. Okej, jakiegoś samotnika sobie przygarniemy, który ma pozę, ja nie mam pozy, ale i tak jest dobrze, bo mam do, dosyć dobry urok. No dawaj. Dobra. No to patrz, jak zasuwa. Oni nic... A, a nie, oni coś tutaj robią. Aha, dobra. Czyli oni coś tutaj robią. Okej. Mamy tutaj teraz takiego samotnika, który ma dwieście pięćdziesiąt życia, więc jest dosyć dobry. A, czym to jesteś? Alfa M.
Ha, no to teraz idziemy do gniazda, jak mówiłem. No dobra, to gniazdo musi poczekać sobie, bo znalazłem mo moje te. Moje, moją postać. Znaczy mojego stwora z innej gry. O. Musiałem mieć go w stadzie. Mm. No nie, to tak słabo daje. No nie. Dawaj, jeszcze raz. Ej. Dobra, to chyba się nie uda. Poza. No i znowu taniec robi. Dobra, prowadzi nas. W ogóle jak ja go nazwałem? La Lashi Bird. Dobra. Dobra, zrobiłem kolesia. Zobaczycie jak on... No nie, znowu kurde idę z gniazda. Patrz, tak on wygląda. Teraz ma taki jakby takiego irokeza. O, widzę kości. Widzę kości. A, a ci co, kurde, szpetne mordzi. Znowu, kurde, wywalone jest jedno jajko. Co jest? E, aha, dobra. W ogóle, co on ma z nogami? Ej, teraz dopiero to zauważyłem, że ma tak coś z nogami dziwnego. I twój gatunek się przenosi do innego gniazda. Ja mam urok lepszy. Czym wy jesteście, kurde? Zegarkowiec. Nie, muszę tych, tych. Lashbirds. Wziąć. Jakkolwiek oni nie są. Oni chyba byli tam na górze. Muszę moich przy, przygarnąć sobie. Kurde, te irokezy. One są zarąbiste. Gang irokezów to jest. Ej, dawaj. Dawaj. No jakim cudem tutaj nie podejdziesz?
A teraz jak on podskakuje. No dawaj, no kurde. Po to podejdziesz na pewno, no. Jak mówię, że podejdziesz, to podejdziesz. Kurde, abdukcja. Kosmity. Uciekamy od kosmitów sobie, bo oni nas mogą porwać. Tak coś możemy też zrobić właśnie, jak już będziemy mieli fazę kosmosu. A czym wy jesteście? Dawać kości. Koniczynia. Hm. No nie, oni tutaj dalej są. Czekamy! Szybko, ja chcę kości. Jeszcze tutaj są trzy. To bierzemy sobie. Zanim nas dorwą te, te kosmity. Dobra, już chyba ich nie ma. Dobra, udało się. Tam jest był jakiś taki wielki kozak. Dobra, mamy jedne kości, dwie kości. Okej, czyli mamy dwa zestawy kości. O, znowu jajka tutaj są. O, już mamy mózg większy. Chyba już jest największy, jaki może być. E, co? Hmm, tylko chcę fazę plemienia zrobić w kolejnym odcinku. Nie chcę robić jej w tym odcinku. To jest już w ogóle czwarty odcinek chyba. Dobra, zbieramy sobie jeszcze kości. A. A, nie. Szybko, szybko. Mm. Dobra. Tak, chciałem sobie. No, chciałem, żeby szybko to było, bo tamten koleś tutaj na mnie czekał. Rednem Enda. Oj, kurde, on na kolana sobie usiadł. Uklęknął, zamiast usiąść. A co, co, co to jest? Szeroko patrz. Kurde, jakie brewki. Dobra, zrobimy sobie jeszcze skrzydła takie fajne. Bo nie, bo możemy sobie tutaj zrobić skrzydła.
Kurde, jeszcze tyle. <laughs> Wiatrak. Hmm. Dobra, weźmiemy sobie yy, wiatr na dupę. O, dwa są. Nie, <clears throat> nie tak. Nie tak. O. Mamy teraz wiatraki, mamy chłodzenie. A, i to nam daje urok. To dwieście pięćdziesiąt kosztowało. Dobra. Nie podobają mi się te nogi, tak? O, zróbmy sobie tak jeszcze. Okej, potem sobie spróbujemy to inaczej zrobić. O, tak będzie. Um, taki pakiet. Taki, masz coś do mnie? Tak. Teraz tutaj mamy coś. Szybko chwytać. To bierzemy sobie to. Hmm. Więc już chyba wszystko. Możemy sobie coś dodać, jakieś uszy. A nie na oczy, co jest? O, tutaj sobie ten. Nie. Dobra, walić te uszy. Okej. Co to? Pomarszczone. Hm. Broń. Urok. Nic już nie możemy zrobić. No to co? Pozostaje nam tylko tutaj iść. Zdobyłem tego birba, ale nie wiem, czy będę mógł jeszcze jedno, jedno stworzenie do stada wziąć. Dobra, dawaj ci. Łe, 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 łe. Nie, nie mogę. Ojej, teraz mamy z bliska. O, mamy, mamy teraz sto dwa. O nie. Dobra. Tego nie będziemy bić.
Co nie ma nic do roboty, tylko właśnie zdobywanie kości. Czy on wybił mi T T? Tak, wybił mi. I wszystkie. O, dobra, są kości. Dawać kości! Hakuś. Aha, dobra, to są ręce. Patrz, jak teraz idziemy, taki, taki kurde naprawdę paker. Paker idzie ci wpierdzielić. A teraz, teraz kurde, no. Kurde, kamera mi się nie ustawia tak jak chcę. Chciałem zrobić P O V, że ty jesteś tym kolesiem, co, co grocha chce ci wpierdzielić. No słuchaj, dupiszcza. Ja chciałbym się spróbować bardzo z tym, tym, z tym kolesiem. Z tym dużym kolesiem. Ale on mnie załatwi. Czym ty jesteś? Dobra, może jeszcze powybijam te wszystkie stwory. No, powybijam jeszcze. Skoro mam tutaj tyle tych rzeczy. Sobie jeszcze powybijam ich. Wow. Już nie zdobędę punktów. Ale zawsze można... A nie, zdobędę punkty. Pojedynczo, ale zawsze coś. Dobra, gin, nie masz podejścia. O, załatwiłem. Ja myślę, że ostatnie właśnie... Co, co ty robisz? Że ostatnie właśnie modyfikacja to będzie te nogi zmienię. Długołap. Taki kurczę od tych. Od... Od jakichś kurde insektów. Chyba teraz was tutaj dopadnę. Ej, zaklinowałem się. Dobra, teraz trzeba, trzeba. O, się, się boi. No słusznie, kurde. Fistasz, fistaszek.
Dawaj go. Dobra, hop. Ale się w niego wbiłem. Co on robi? Dobra, tych już też rozwaliłem. Ile kościółów? Persko oko, dobra. My teraz groźnie wyglądamy z tym okiem. Żarcie. A też możemy sobie z drzew ściągać rzeczy. Dobra, tyle mi wystarczy. To są dobrzy. Hmm. To są chyba też dobrzy. Nie, dobra, to jest jakaś roślina. Myślałem, że to są te goryle. Tutaj na pewno coś było, tylko kurde, nie wiem co. Może tutaj zobaczę. A, papi a papilaciarze to są te gruchy. Fałszywe. Dobra, zabić. Możemy tu już wszystko wybijać. Mm. Tak, bo tutaj też zdobywamy rzeczy. Patrzcie, jaja goryla, kurde, się przetoczyło. Wystrzeliło w zasadzie. Dobra, załatwiamy goryle. Czy widzieliście w ogóle kiedyś jajo goryla? Nie sądzę. Tutaj właśnie jest. Co tu robisz? Chyba trzeba by te... A nie, dobra. To jest dobre. Trzeba teraz wytępić tamtych... Tamte inne stada.
Chociaż chyba nie będziemy mieli tutaj. Aha. Ej. O nie! Zrobiłem teraz na rewolucję. No dobra. W takim razie usuwamy wiatraki. Usuwamy to. Dodamy sobie jeszcze to. No i w o nie. No i w kolejnym odcinku sobie zrobimy. No, nie chcę tego wziąć. W kolejnym odcinku sobie zrobimy fazę plemienia. No kurde, daj mi to przesunąć. Przesunąć chcę. No. Trochę tak może. O, teraz wygląda taki pakier. Hmm. Weźmy sobie jeszcze róg jednorożca. Okej, tak się będzie prezentował nasz, nasz grucha. Jeszcze sobie cutscenkę, poka po, pokażę wam cutscenkę i zakończę ten odcinek. Mam patyk. Oje, bębny będą. Kurde, zapomniałem zrobić ten, żeby były nóżki lepsze. Chciałem trochę je pogrubić. Oje, mam patyk. Ej, czy tam było drzewo, które nagle znikło? Uuu, ciekawe. Ha, debil. Tak, tam było drzewo i potem znikło. Tak, już od razu wiedział, jak zrobić ogień. Jecha! O, mamy teraz ten. E, jakąś laskę. Faza plemienia.
Tworzenie abstrakcji kulturowych. Szanowanie animacji. Leży raptor. Właśnie, teraz będą jakieś nowe plemienia, które też tutaj... Co? Sznul and a half. Dobra, fajnie. Sznul. Uganda. Non-judgy. Uganda. No i teraz my coś tam gadamy. Ej. Ej, chyba tutaj trochę... Mm, trochę chyba zrąbałem. Aha. Trzeba teraz pobudować tutaj instrumenty. Broń. Dobra. Mamy za mało tych, tych. Hmm. No to trzeba, trzeba sobie tutaj jeszcze ten nasz gatunek ulepszyć. Aha, to nie mogę sobie tutaj zwiększyć tego. Okej, dajmy sobie tutaj jakiś ochraniacz. Okej, mamy ochraniacz. Ej, nie, to jest kapelusz. Tylko kurde, nie dam go teraz tutaj. O, to jest taki teraz Milady. Dobra. To będzie kapelusz taki. Czekajcie. Milady. Mogę sobie też ten w głowie. Mogę mieć dwa kapelusze. Ale mi jeden. Ja chcę jeden. No. Hmm. A jeszcze mamy maski. Ja chyba tutaj nic nie zrobię. O! Pirokit. Oje. Chyba shoulder padsy. Jakąś tarcz mamy. Baka tarcza. Okej, tutaj sobie damy. Patrzcie, kurde. Dobra, chyba... O nie, dobra, mamy tutaj jeszcze więcej rzeczy.
Dobra, tutaj sobie to, coś dodamy jeszcze. Hmm. Czy tak może być? Nie. O, tak coś sobie dodamy wtedy. To będzie część tego stroju. Mamy jeszcze te. Ej. Wąsy możemy sobie dodać. Okej, tutaj sobie dodamy te wąsy. Hmm, Monsieur. Będą takie dobitne. Dojrzewane. A ten odcinek będzie dłuższy. Ej, nie, shoulder pads jeszcze damy sobie na, na nogi. A! O, takie sobie dodamy. Normalnie teraz możemy grać sobie w futbol amerykański. Dobra. Korpus. Ja może sobie dodamy jeszcze korpus. Tutaj sobie dodamy jeszcze. Na tyły. Oje. No jest gites. Aha, aha. Dobra, teraz kończymy ten odcinek, więc mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, co tam jeszcze chcecie. Tak więc do usłyszenia i na razie. Milady.